W niedzielę w Dzień Dobry TVN. Legenda kina Nieśmiała? Nicole Kidman o swoich zawodowych wyzwaniach. Zawsze potrzebuje słów wsparcia. W programie także. Ma 300 lat i jest najstarszą restauracją na świecie. Sprawdzamy, czy menu zostało to samo. Madrytczycy nie lubią zmian, są wierni tradycjom. Oprócz tego artystyczna para Karolina Bacia i Jakobe Manstein o miłości, która się nie zdarza.
Dzień dobry TVN. Jutro o 7:45. Zuchwałe rabunki.
4 napady w 2 miesiące i wciąż nic.
Żeby rozwiązać grupę przestępczą,
Nie mam gotówki, ale stawiam gablotę.
najlepiej przeniknąć do jej struktur.
Start! Co on tu robi? Nie znasz go.
Trzeba nawiązać bliskie relacje, a to może bardzo skomplikować życie.
Zgarnijmy Trana i zobaczymy, co z tego wyniknie. Dajcie mi kilka dni.
Vin Diesel, Paul Walker. Szybcy i wściekli. Jutro o 25:00 w TVN.
Zaczęły się takie niemiłe zwroty.
Twoje zachowanie nie zawsze mi się podoba.
Ja nie będę ci podawać ręki.
Karma is a bitch, więc przyszła.
Nowy sezon Królowa Przetrwania w poniedziałek o 20 w siódemce.